Siemanko na moim kanale, ja jestem Dami 1730 i dzisiaj właśnie sobie tak rano trochę pozbierałem tych skrzynek, więc może je otworzymy. Może je otworzymy i może coś nam wyjdzie. Liczę, żeby to była jakaś legenda, bo każdy tego chyba chce. Albo przynajmniej w ogóle jakaś postać. Spoko. Niech mi się tylko okej. No to najpierw może te otworzymy. Dobra, pierwsza skrzynka. Nic. Dobra. Druga. Nic. Trzecia. Też nic. Cieszyłbym się, jakby też były gemy. Nic. Może tu... Tak! Poko! Na ostatniej skrzynce. Nie, przedostatniej. Ta będzie ostatnia. Nie ma. No ale przynajmniej Poko się trafił. I teraz właśnie niedługo będę miał Tika. Dobra, 13 postaci, już coraz więcej zbieramy ich. Już po prostu nie mogłem wytrzymać na tych, jak mam grać na tych 500, na tych 300, na tych 200, to ja już nie mogę, ja cały czas przegrywam. Dobrze, że mi się właśnie... Co to? Co? Dobra, ja na razie zastopuję.